Ale jak ci poszła matura?
Myślę, że dobrze. Jestem naprawdę zadowolona z tematu rozprawki. Bardzo mi podpasował i myślę, że było lepiej, niż się spodziewałam.
A stresujesz się kolejnych przedmiotów maturalnych, czy nie?
Właściwie najbardziej właśnie się stresowałam tym polskim, bo jest bardzo duży zakres i ciężko się wpasować w to, co będzie, a właśnie z resztą myślę, że sobie lepiej poradzę.
Wszyscy się stresują, natomiast o stres młodzieży trzeba pytać. My się stresujemy oczywiście, bo to są nasze dzieciaki, tak, które nas opuszczają. Wychodzą raczej uśmiechnięci, więc podejrzewam, że stres był przed, a nie po.
Dzień dobry. Słuchajcie, powiedzcie mi proszę o swoich wrażeniach po maturze. No
Na maturze no generalnie dobrze. Uważam, że była prosta w miarę. W sensie przynajmniej mi podpasowały tematy wszystkie.
jakie były tematy?
W sensie chodzi o wypracowanie? No to jeden to był, że człowiek jako istota sprzeczności, a drugi to był, że akcje, które tam powodują, że człowiek dla drugiego człowieka będzie bohaterem. No ja akurat odwołałem się do drugiego tematu. Dla mnie było prostsze, bardziej lektury mi pasowały. Znaczy ja to tak najbardziej polskiego się obawiałem, to teraz wydaje mi się, że z górki już będzie.
Czy była giełda tematów gdzieś w internecie, były przecieki?
Nic nie było.
Nie.
Nic nie było.
Nie było nic.
Ale szukałyście?
Tak. <laughs> Nic nie było.
Tak, <laughs> ale nic, dosłownie.
Wszystko było fałszywe.
A czego się spodziewaliście na maturze?
Ja myślałam, że będzie inny zupełnie motyw niż był przewodni na rozprawce, no ale pozytywne zaskoczenie było łatwiejsze, więc nie ma co żałować.
A jeżeli chodzi o czas, to wystarczający na napisanie matury?
Tak. Tak, wystarczająco. No wyszłyśmy po 3 godzinach, więc jeszcze była taka godzina zapasu.
A był stres? Stresowałyście się?
Ja się stresowałam bardzo.
Tak, bardzo, bardzo.
<laughs> Tak.
No i jak sobie radziłyście z tym stresem?
Trzeba to przeżyć, no przełknąć i iść, napisać i wyjść po prostu. Nie, i nie ma innej rady.
A przyszłe przedmioty, boicie się, czy nie? Czego najbardziej?
No ja osobiście nie, bo najbardziej się obawiałam polskiego, a teraz już myślę, że będzie z górki. No jeszcze ustny polski, ale to tam jakoś przejdzie.